Dzień sześćdziesiąty drugi do bycia profesjonalnym crossfiterem. Kopelata w zasadzie to dni. No tak, short story long, choroba, później wyjazd do Aten, później regeneracja delikatna po Atenach i później od razu tydzień po Atenach Hyroxik, więc no trochę się działo, nie było czasu na trenowanie, no ale lecimy z tym ponownie, tak, no sześćdziesiąty drugi dzień, to dopiero sześćdziesiąty drugi dzień, myślę, że koło tysiąca się zakręcę, to będzie super. No i co, dzisiaj wracamy, teoretycznie powinniśmy wracać powoli, bo w sobotę był grany Hyrox na Narodowym w kategorii Pro, tak, w kategorii Pro, też jestem zdziwiony, natomiast tak wyszło, no i wyszło dobrze. Całkiem przyzwoity wynik, godzina piętnaście, tak jak zakładałem, myślę, że będzie tylko lepiej. I ta kategoria Pro nie jest taka straszna, jak myślałem na początku. A wracając dzisiaj do treningu, no to co? Dzisiaj połączenie gimnastyki i wydolności, no i w zasadzie to tyle. Peace out, do jutra.